Bo my tu budujemy przyjaźnie i te relacje. I ludzie przyłączają się nie do biznesu, nie do produktów, ale przyłączają się do ludzi i z ludźmi zostają. Z tymi ludźmi, którzy rzeczywiście się o nich troszczą. Czyli jeśli ktoś ma jakieś wyzwanie, to warto też po prostu zapytać się, a co u ciebie się dzieje, a w czym mogę ci pomóc, bo to mogą być różne wyzwania. To może być wyzwanie w małżeństwie, to może być wyzwanie z dziećmi, to może być wyzwanie w zdrowiu też, tak? To może być wyzwanie w zespole, ja mówię nawet, tak? To może być nawet w zespole wyzwanie zdrowotne. To może być też w zespole wyzwanie finansowe. Ktoś nie ma pieniędzy, stracił pracę, coś się wydarzyło. To może być wyzwanie zawodowe. To może też być wyzwanie z DuoLife związane, że ktoś właśnie tak, nie wiem, nawet skłócił się w zespole. Wiecie, ile razy ja się z kimś spotykam i gdzieś tam są jakieś, wiecie, kłótnie w zespole, a bo tamta coś powiedziała, a ten coś powiedział, a to coś i wiecie, i trzeba się spotkać i po prostu porozmawiać, żeby właśnie zauważyć tego drugiego człowieka. Najważniejsze, co ktoś może zrobić, jeśli ma zespół, to po prostu się z tym zespołem spotykać. Dlatego, wiecie, na przykład my się spotykamy. My się spotykamy tutaj, mamy tą inspirację, ale my też się spotykamy w pokojach, my też ze sobą chcemy porozmawiać, żeby mieć ze sobą ten kontakt, budować ze sobą tą relację. To jest najważniejsze. I liderzy, którzy dbają o te relacje, potrafią utrzymywać te relacje również poza oficjalnymi spotkaniami, budować i utrzymywać te relacje poza oficjalnymi spotkaniami. To są liderzy, słuchajcie, którzy mają największe zespoły, bo oni siłą rzeczy przyciągają do siebie ludzi, bo troszczą się o tych ludzi. Jak taki dobry pasterz, który troszczy się o te owieczki, no to właśnie taki lider powinien być, że nie tylko robię tym owieczkom szkolenie, tu wejście do zagrody, a tutaj to, a tamto to, tylko ja się o nie troszczę, ja znam każdą po imieniu, tak? Ja wiem, jak ona wygląda i tak dalej. Wiecie, że pasterze, oni, słuchajcie, oglądają każdą z tych owiec. Pasterz wie, jak każda owca wygląda, mimo że te owce są prawie takie same, tak? On wie, co każdej dolega, patrzy, czy nie jest zraniona, patrzy, czy wszystko, czyli oprócz tego, że ma to statko, które jakby troszczy się o nie jako stado, to jeszcze zna tę owieczkę każdą, każdą jedyną. I oczywiście, wiecie, kiedy te zespoły zaczną się wam rozrastać, będziecie mieli tysiące ludzi, no trudno jest znać każdego. Ale jeśli będziesz mieć to serce do każdego i będziesz troszczyć się o każdego poza oficjalnymi Zoomami, robić takie spotkania właśnie przy kawie, spotkania nawet na Zoomie, ale takie w mniejszym gronie, żeby budować tą relację, troszczyć się o tych ludzi, to zobaczysz, możesz prowadzić zespół nawet 100 tysięcy ludzi i znać ludzi mimo że nie znasz każdego, ale przez to, że właśnie troszczysz się od samego początku, kiedy budujesz ten zespół, to ty znasz tych kluczowych ludzi, te kluczowe owieczki, które potem zajmują się tym wszystkim dalej. I to jest bardzo ważne, żeby właśnie, słuchajcie, to załapać. Więc jeśli ktoś z was nie robi takich spotkań z zespołem, ale takich poza oficjalnymi spotkaniami, albo jeśli ktoś z was nie troszczy się o każdą tą osobę, tak, chociażby tych liderów albo te osoby takie, które rzeczywiście chcą być zaangażowane, chcą działać, to moja inspiracja jest taka: zacznij się troszczyć o tych ludzi, zacznij rozmawiać z tymi ludźmi na Messengerze, na Zoomie, spotykać się na kawie, zacznij troszczyć się o swój zespół poza oficjalnymi spotkaniami, daj to serce do tych ludzi, a zobaczysz, ci ludzie to docenią i to do ciebie wróci. Tego trzeba oczywiście, słuchajcie, się nauczyć, ale przede wszystkim trzeba wydobyć z siebie tą miłość, to serce do tych ludzi i zacząć to robić, naprawdę zacząć to robić i będziecie w szoku, jak zaczniecie to robić. Sami pomyślmy sobie, kiedy ostatni raz dzwoniliśmy do jakiegoś naszego klubowicza. Ja wiecie, ja mam taki nawyk, że dziennie przynajmniej do jednego klubowicza zadzwonię, albo tam na Messengerze, albo na Zoomie, żeby po prostu z nim pogadać. To zobaczcie, w ciągu roku to jest 300 ponad osób, tak?